Uchylę rąbka tajemnicy.
It's just that
Ten człowiek, z którym rozmawia teraz Lukas, jest prorokiem.
the man sat down at my table and now the waitress has come.
Będzie kimś znaczącym później w rozgrywce, o czym się przekonamy.
Sir?
No i to by było na tyle tajemnic. Jedziemy dalej.
The waitress. It's as if she didn't see the man, like he was invisible.
No właśnie, dla ludzi zrównoważonych, nie sądzę, żeby Lukas był niezrównoważony, ale mimo wszystko dla ludzi normalnie myślących.
So much has been written about attorneys, especially concerning magic.
Oczywiście chodzi mi tu o kelnerkę, ona go nie widzi, proroka, co jest ciekawe dla mnie.
Now, what's happening, Lucas?
I don't know. The man gives off a very strange energy.
Fajnie ujęte w fabułę, wciśnięte sobie.
It's hard to describe.
Ta rozmowa ciągnie się już od jakiegoś czasu.
Go on, Lucas. What happens after that?
Nie ma w niej nic ciekawego. W każdym razie rozmawia z prorokiem.
Do you believe in the power of magic?
No, I don't. Listen,
You're wrong. You know there's much more to our universe than can be perceived by the naked eye.
Your coffee, sir.
Thanks, Kate.
Ciekawe.
The waitress has brought him his coffee, but she's talking to me as if I was the one who ordered it. She doesn't know that he's there. She can't see him.
And now, what's happening?
Listen, I want to be rude, but I'd rather eat alone.
No i rozmowa dalej się ciągnie. A widzimy, dotknął nas ten człowiek. I wypowiedział zaklęcie żywcem z Hogwartu. Czyli Wingardium Leviosa, i Lukas stał się kimś innym niż był.
I'm paralyzed. I can't feel my body. I can't move.
The man, Lucas. Where is the man?
Zniknął. Is gone.
He stood up. He's gone out. He's in my head now. He controls me.
Follow the man, Lucas. Hurry. I command you to follow that man closely.
Super.
He's going out the rear door.
Idziemy za człowiekiem śmiercią. Czyli prorokiem.
Follow him. Your mind and his are now linked.
Wow.
You can see what he sees.
Coraz ciężej. Co my tu mamy? Wow. To był nasz... Znaczy nie, to była nasza ofiara. Czyli ofiara Lukasa.
Niesamowite.
You know who that man was, don't you, Agatha?
No, I don't know. I'm not sure who he is.
Yes, you do know who he is. You understood it all as soon as you felt the scars on my arms. What do these symbols mean, Agatha?
Jeszcze oderwie jej uszy, to nie będzie nic widzieć ani słyszeć.
Tell me what that man's done to me.
You should go now, Lucas.
Zrób jej krzywdę, Lucas.
There's nothing more that I can do for you.
You could at least explain what the hell's happening to me. He made me kill a man. I want to know. I need to know.
I have to verify certain things. There's nothing more I can tell you today. Come back tomorrow night at the same time. I'll explain more.
Widzimy, Lucas poczuł się pewnie po tej wiązance, prawie jak Wheeler z Silent Hilla. I kolejne rozdziały. Nie, mieszkanie Lucasa może nie, bo jest to długi rozdział. Mieszkanie Carli również. O kurczę, to nie wyrobiliśmy się w tym odcinku. Może przejdziemy do Carli. Jest to również ciekawy rozdział. Pamiętacie wiadomość ze skrzynki? O, tutaj widzimy. Sceny aż kipiące swoim erotyzmem. Oczywiście znowu bym prosił dzieci poniżej 13 roku życia, żeby zasłonili oczy. Ponieważ miałbym sporo problemów, gdyby wasi rodzice zauważyli, co oglądacie. Wzięliby was albo mnie za wariata, nie wiem. W każdym razie jesteśmy Karlą, po kąpieli. I co robimy? Widzimy, dzwoni telefon, więc lecimy go odebrać. Znajduje się on tutaj po lewej stronie. Oj, nie pamiętam już tego rozdziału, co się w nim działo. W każdym razie przyjdzie do nas przyjaciel Tommy.
Sure took your time.
I was in the shower. What do you got?
I got nothing. Dead end. Impossible to ID the page marker found in the book from the restaurant. It's got a series of numeric codes written on it, but it just looks like a lot of numbers to me. I thought you might have some ideas.
Why don't you fax it to me? I wasn't tired anyway. I'm sure it'll make for good bedtime reading.
Okay, I'll send it now. If you get any brainstorms, give me a ring. I'll be here for a while. Tonight's gonna be a long one.
Okay, talk to you later, Tyler.
No, czyli nic sensownego się znowu nie dowiedzieliśmy. Tyler ma nam przesłać oczywiście te wydruki wszystkie, które mu się udało zidentyfikować, czyli zmienimy się w Tylera. Nie wiem, po co ugryzłaś tę pizzę. Narobiłaś smaka tylko naszym widzom, jak również mi. Dobra, wstajemy od stołu. I gdzie znajdował się? Tutaj jest kawałek papieru, czyli wydruki. Lecimy to przefaksować Carli.
No, to było na tyle. Odłożymy jeszcze ten papier, żeby nas nie kusił. <laughs> Choć fajnie by było. No i co, tu Tyler chyba już nic nie może zrobić, najwyżej pograć sobie w koszykówkę, ale zobaczmy jego kondycję psychiczną. 100% nie ma takiej potrzeby. I wracamy z powrotem do Carli. Idziemy zobaczyć, cóż to nam przysłał nasz drogi przyjaciel Tyler.
We found in the killer's book. Letters and figures. I wonder what it means.
No właśnie, ciekawe co to jest, nie mam zielonego pojęcia. Teraz już będziemy czekać tylko na naszego przyjaciela, Tomiego. A nie, w sumie nie, jeszcze pójdziemy, polecimy szybko się ubrać. A może teraz nie, jeszcze pokażę wam refleksję Carli. Co powie, widząc taki mróz tryskający za oknem.
I haven't had such a cold winter in ages. I hate winter. Everything is silent, motionless, as if everything was dead. Hope it doesn't last long.
No, dobra, to lecimy się ubrać. A tam leci fajna piosenka. Sandpaper Kiss. Kojarzę, fajna nuta, fajna, nie powiem. Mnie się podoba przynajmniej. Dobra, widzimy ubraną Carlę, znowu w te same ciuchy co ostatnio. Także nic nowego. I dlaczego nie ma jeszcze naszego przyjaciela? Dlaczego nie zapukał do naszych drzwi? Nie wiem dlaczego. Dupa. Dobra, to idziemy pozbierać bonusy. Nie pamiętam gdzie były, ale gdzieś w tej kuchni czają się bonusy. Nie, tu na pewno nie ma bonusa. Najwyżej garnki, które nie są nam potrzebne, bo dzięki garnkom nie dostaniemy tapet, prawda? Tu również nic nie ma. Nie ta szafka. Jeszcze mamy do wyboru tą szafkę. Są kieliszki, które przydadzą się troszkę później przy spotkaniu z naszym przyjacielem. Oraz tutaj znajduje się szafka, w której nic nie ma. Gdzie jest bonus? Do cholery. Może tutaj. Ja tu jeszcze mieliśmy... Aha, to już była ta szafka, sorry. Widzimy tam Nutella pisało. <laughs> Nie można reklamować w grach, to jest bardzo dobrze zrobione. I co my tu mamy? Nic tu nie ma. Czyli nawet nie ma bonusa, czyli pomyliłem się jednak. Nawet mnie zdarzają się pomyłki. Dobra. Zobaczmy może, co masz ciekawego na komputerze, Carla. Może jesteś niegrzeczną dziewczyną i znajdziemy u ciebie jakieś pornusy. Dobra, zobaczmy pocztę. Valium niepotrzebne. Cześć. Widzimy przyjaciel Tommy. Cześć Carla, wybacz, że nie mogłem dostarczyć ci ostatnio żadnych wiadomości, miałem mnóstwo pracy. Jak najszybciej wpadnę do ciebie opowiedzieć o moich ostatnich przygodach. Całuję gorąco, Tommy. Super. To więc czekamy na Tomiego, któremu się nie śpieszy do nas. No właśnie. Cześć, Tommy!
Who could that be at this hour?
Na nikogo nie czekałam.
Not expecting anyone.
Dlaczego nie możesz otworzyć tych drzwi? No właśnie.
I was feeling kind of bored and thought as my official friendly neighbor you'd agree to share my boredom. And this excellent bottle of friendship liquor.
In my capacity as your friendly neighbor, I wouldn't think of refusing your boring invitation or your excellent wine, Tommy.
Tani sposób na kobietę, przyznam.
I imagine that even a die-hard bachelorette like yourself must have some wine glasses around.
Ale i tacy ludzie zbierają się na odwagę, kochani. Także, jak się dowiecie za chwilę, Tommy, teraz smutek u wszystkich dziewczyn, które to oglądają, wow, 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 jest gejem.
I think I do have some. Somewhere. Sit down, Tommy. I'll find it.
Także nie macie na co liczyć, nawet wirtualnie. Dobra, jak już mówiłem, kieliszki się później przydadzą. Czyli jedziemy. Kieliszeczki. Ta piosenka jest naprawdę świetna, ale już mnie powoli denerwuje. Zaraz ją wyłączę. I porozmawiajmy troszkę, Tommy, o tobie. Co tam u ciebie? Obiecałeś, że porozmawiamy. So. Więc.
A toast?
Toast.
All right. What to?
To love! What else?
I'll drink to that.
Pijemy za miłość, kochani. A ja chciałbym wypić za 130 widzów, których mam na kanale YouTube. Dzięki, że jesteście. Dobra, spytajmy może o pracę.
How are things at work?
Pretty good. This month I'm number 2 in my investment team in terms of annual profit. Not bad, huh? It gets on some of my coworkers' nerves. I've heard them bitching behind my back. But the hell with them. I'm doing what I like.
Może różnica.
I'm happy to see you got your smile back.
We all have our ups and downs, right? I always thought that people in New York didn't give a damn about gayness. They were so enlightened. How wrong I was. They still look at us as being different from so-called normal folks.
Może praca Carli.
And you, how are you? Business seems good. Every day in the papers they're writing about the rise in crime.
Widzimy, sporo sobie tu trunkują.
At least you must be useful.